Cześć, witam. Zdaję sobie oczywiście sprawę z tego, że dzisiaj prawdopodobnie już nikt nie daje książek w prezencie na komunię, ale przygotowałam kilka propozycji, które można dołączyć do kłada, nie wiem, tam hulajnogi elektrycznej, czy po prostu kasy. Są to książki wydane wspaniale, lepiej funkcjon-, znaczy są cudowne edytorsko. Treść ich jest naprawdę interesująca i uważam, że są warte pokazania. Pierwsza to Planetarium. Taka książka wydana przez dwie siostry o kosmosie. Ale atutem tej książki jest to, że nie ma tutaj żadnej fotografii ani niczego, co wyszło spod ręki komputera. Atutem tej książki jest tekst napisany przez Ramana Pringe'a, ale też ilustracje Chrisa Wolmera, czy po angielsku Wolmera. Te ilustracje są naprawdę wybitne. Oto nasza Ziemia. Tak wygląda. I jak już powiedziałam, książka warta tego, żeby być prezentem, bo naprawdę jest przecudna. A żeby był to pakiecik idealny, dodałabym do tego tę książeczkę, o, o której mówiłam już na swoim kanale, czyli Lucy i Stephen Hawking, George i tajny klucz do wszechświata. Pakiecik idealny dla miłośników kosmosu albo dla tych, którzy kosmosem chcą się zainteresować i w ogóle dla wszystkich. A teraz dinozaury. Oj, książka jest taka ciężka jak dinozaur. Nazywa się Encyklopedia dinozaurów i innych zwierząt prehistorycznych od y, Permu do czwartorzędu. Książka zawiera wspaniałe informacje. Jest naprawdę lepsza od Wikipedii, a tutaj jest, są jej ilustracje. Jest tu ponad czterysta specjalnie przygotowanych do tej um, encyklopedii rysunków. Naprawdę polecam. Została wydana przez wydawnictwo, już Wam mówię, Imagine, a autorem jest Karl Melling. Encyklopedia dinozaurów. Tak wygląda. Polecam. Następnie y, książeczka taka. Tego pana znają wszyscy na świecie lub prawie wszyscy na świecie, a chłopcy w większości na pewno. Jest to oczywiście Lionel Messi, jego biografia, napisana przez Yvette Żółtońską-Darską, a podtytuł brzmi Chłopiec, który stał się pika- piłkarską legendą. Napisała na bardzo przystępnie. Dzieciństwo Messiego jest tutaj naprawdę świetnie przedstawione. Do tego koszulka z numerem, z numerem zawodnika. Koszulka Barcelony, Andrzej?
Koszulka Barcelony i macie pakiecik idealny drugi. Polecam. Przepiękna książka przede mną znowu. Najpiękniejsze baśnie Europy. Znowu bardzo ciężka, ale też zawartość jest jej imponująca. Pokażę Wam teraz mapę, bo ta mapa jest ważna. Zaznaczone tutaj są państwa, z których baśnie znajdują się w tej książce. A więc właściwie cała Europa i przepiękne ilustracje pana, który nazywa się ilustracje Andrzej Wróblewski. Naprawdę rewelacyjne. Książka wydana rewelacyjnie przez wydawnictwo, już Wam mówię, przez wydawnictwo Sfinks. Wydawnictwo Sfinks naprawdę się postarało, żeby książka była przecudna. Przeczytałam kilka baśni, oczywiście nie znałam ich. Baśń chyba turecką, ukraińską i jeszcze jedną, bułgarską. Naprawdę rewelacyjne opowieści i całą książkę polecam. A teraz, co by było, gdyby Harry Potter był dziewczynką? Wtedy miałby na imię Kate i jego losy byłyby opisane w Kronice Jaru, napisanej przez Adama Fabera. Mam tutaj dwie książki z tej serii. Kronika, co ja mówię, Czarny Amulet i Księga Luster. W Polsce zostały wydane, zostało wydanych pięć części. Bohaterka ma na imię Kate, mieszka w Londynie ze swoją ciotką, aż pewnego razu wstępuje do wspaniałego sklepu. Tam otrzymuje coś od właścicielki i zaczyna się cała saga czarowna, czarownic z czarami związana. Pola, którą już znacie z moich filmów, tą sagą czy tą serią się zachwyca, więc obdarowany przez wa-, obdarowana przez was pierwszokomunijna dziewczynka będzie na pewno zachwycona. A teraz z kolei następny pakiecik idealny. Pakiecik, który wygląda tak, w takiej oto, w takim oto etui. Wyjmuję dwa tomy. Pierwszy tom nosi tytuł Co, jak i dlaczego? siedemset prostych odpowiedzi na trudne pytania. Książkę wydało wydawnictwo Jedność. Tutaj jest drugi tom. Odpowiedź na, tu jest siedemset pytań, tu jest pięćset, czyli razem na tysiąc dwieście pytań. A więc pakiecik dla tych, którzy są ciekawi świata. Mogą się dowiedzieć, dlaczego trawa jest zielona, dlatego, dlaczego bałwan się topi, dlaczego umieramy, dlaczego, dlaczego i dlaczego. Mówię jeszcze raz, lepsza niż Wikipedia. Polecam to wydawnictwo, wydawnictwa e, Jedność, co, jak i dlaczego, w takim właśnie etui. Teraz Mały Książę. Opowiadałam już o tym wydaniu Małego Księcia. Wydawnictwo Znak mm, przygotowało w tym roku nowe tłumaczenie i nowe ilustracje Pawła Pawlaka, y, o których też Wam opowiadałam. Te ilustracje, o, Mały Książę. Te ilustracje mm, są niesamowite, a nie wiem, czy Mały Książę jest lekturą, ale dobrze znać jest tę e, książkę, ponieważ ktoś tam w Milionerach nie znał i przegrał milion podobno. A więc Mały Książę, imponujące wydanie, cudowna oprawa, cudowna okładka, wszystko jest w niej cudowne. No i na koniec horror. Książka, w której właściwie do czytania jest niewiele, za to można ją godzinami oglądać. Oto ta książka z takim kalafiorem z przodu. Książkę napisała Magdalena Szeliga, a ilustrację wykonała Emilia Dziubak. I ilustracje są w tej książce przecudne i najważniejsze. A o czym ona jest? Czy zastanawialiście się nad tym, czy rośliny mają uczucia? Czy czują coś, coś, kiedy je kroimy, nie wiem, blendujemy? I tak wygląda historia papryczki chili. Jest to ilustracja do opowieści o papryczce chili, a cały horror rozpoczyna się taką wizją jabłka. Emilia Dziubak, znana ilustratorka, naprawdę stworzyła tutaj świat unikalny, świat niepowtarzalny, świat horroru z przymrużeniem oka. Ilustracje, jak już wspomniałam, można oglądać godzinami. To są moje propozycje dla komunistów, chciałam powiedzieć, dla tych, którzy idą do komunii i trzeba ich obdarować jakimś y, prezentem. Jak już mówię, na pewno książki nie królują wśród prezentów. Ja zawsze dawałam książki, ale teraz jakoś mnie nikt nie zaprasza na komunię. Nie wiem, czy to z tego powodu. Napiszcie, jakie wy prezenty na swoją komunię dostaliście. Czy były wśród nich książki? Bo ja dostałam tak, Anię z Zielonego Wzgórza i radziecki zegarek z przemytu. Piszcie, komentujcie. Dziękuję. Do zobaczenia.